Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Kolejny vlog z poszukiwań kampera.
Z wyjazdu po naszego wymarzonego kamperka.
Tym razem, znaczy dalej przeglądamy ogłoszenia, dalej tych ogłoszeń jest bardzo mało, przynajmniej z tego, co my chcemy. I
Ale pojawiła się taka okazja,
znaczy może nie okazja, tylko trafił się po prostu kamper z wypożyczalni, a że tą wypożyczalnię prowadzi znajomy naszego znajomego Pawła.
tak, którego tam mogliście poznać na Aleksie.
Tak, Paweł nam tam zorganizował spotkanie i właśnie jedziemy aż do Kutna, to jest centrum kempingowe w Kutnie i ono prowadzi wypożyczalnię i tam jesteśmy umówieni z Łukaszem.
Mhm. Tak, i jedziemy, ale po drodze jeszcze zahaczamy o Częstochowę, bo w Częstochowie zabieramy Marka.
A tak. Marek to jest gość, który też już gdzieś tam był u nas na kanale, myśmy tam czasem z nim wyjeżdżali. To jest gość, który od ubezpieczeń, tak.
Od ubezpieczeń, tak.
Jakbyście chcieli ubezpieczyć przyczepę czy kampera, to ma tanie ubezpieczenia, nie ma z tym najmniejszego problemu. A druga rzecz jest taka, że
Tak. On ma takiego kampera, jakiego jedziemy właśnie obejrzeć.
tak, identycznego praktycznie.
Dlatego dlaczego go zabieramy, bo potrzebujemy, żeby ostudził nasze emocje, bo my jesteśmy tacy już, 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 już będziemy brać, tak, a
<laughs> Żeby studzie. Tak, my jesteśmy podekscytowani, że już jedziemy po kampera, ale my bierzemy go po prostu, nie, żeby nam przetłumaczył do głowy, jak żebyśmy się napalili.
tak. Tak, jak coś by było, żeby tak.
No i ogólnie zna się też na tym, no bo ma takiego kampera, więc będzie tam taką naszą prawą ręką.
No to co? To
My jedziemy do Częstochowy, zabieramy Marka, lecimy później do Kutna, do centrum kempingowego, więc zaraz wszystko sobie zobaczycie, co to będzie.
i wam zaraz pokażemy, dokładnie tak.
Tam są, o, nie mówiliśmy wam, bo tam są ogólnie chyba wypożyczania, ma trzy takie same kampery, więc
Dwa albo trzy, tak, takie same, także będziemy mogli sobie pooglądać.
jeżeli jeszcze ma. Więc zobaczymy na miejscu, jak będzie, jedziemy. Centrum kempingowe w Kutnie, jest z nami Marek. I zobaczcie, ile tutaj stoi kamperów. Ale to nie dla nas. My chyba któryś z tych, zaraz tutaj spróbujemy znaleźć Łukasza i będziemy patrzeć. Do wyboru, do koloru.
Dobra, otwieram wam to wszystkie.
Trzeba kluczyki znaleźć jeszcze od odpowiedniej.
Jest.
Coś się sprzedało już?
<laughs>
Co, co?
Coś się już sprzedało?
Ale z tych używanych?
No.
No.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
To jesteśmy pierwszymi klientami.
Tak jest.
To wybieramy.
Ale ten to jest chyba ten z łóżkiem, nie?
A, bo tego nie chcecie, nie?
Nie, my tego właśnie nie chcemy.
Dobra, dobra.
My chcemy tego z tymi łóżkami na tyle.
Okej.
Nie, bo to jest jeszcze po tych sezonach kapsuli, nie?
Aha.
Czyli jak któryś jest tu walnięty, to wybierzecie przykładowo któregoś.
Ale blat czy noga?
Nie, blaty.
Blat.
Blaty są zamówione teraz.
Ja w Adri nogę miałem na gwarancji wymienianą.
A do nogi to wszystkie wymieniali. To była wada wszystkich tych.
Tak.
To wymieniali bez problemu.
Moskitiery są bardzo ważne, bo to jest... Moja już się zepsuła.
Tutaj, tu jedyna, już mówię, co tu jeszcze jest. Tu jest wadą są te sznurki, nie?
Idziemy. Tak, słyszeliśmy, no.
Tak, to już mówiłeś nam na targach, że
To jest kuźwa...
Tak, to już nam
to.
To jest tragedia, nie?
mówiłeś, nie?
Z tymi sznurkami.
Aha, czyli tu bazowa truma jest taka mocno, nie?
No to jest standard.
A powiedz mi, one są wszystkie zimowe wersje?
No.
Wszystkie mam z izolowanymi zbiornikami, typowo wersje zimowe to nie są. Bo wersja zimowa, żeby była typowo, no to jest inna izolacja ścian, piec jest na gaz i na prąd, podgrzewana podłoga.
No. Tak.
Ten ma tylko i wyłącznie izolowane zbiorniki, nie?
Ale podgrzewane ma ten zbiornik?
Nie.
Nie? Szarą? Nie.
Można matę dołożyć, nie ma, nie ma. Ale wersja zimowa ma jeszcze dużo mocniejszą.
Dobra, pierwszy kamperek. Oglądamy. No i co?
Wody.
Trzeba Marka wołać. Sznurki pourywane.
Tak, to wiedzieliśmy.
W zimowej w standardzie, jak jest wersja zimowa, to w standardzie jest podgrzewana podłoga.
Ale elektryczny ma to? Tak. To nie wiem, bo ja też nie wiem.
To nie.
Gdzie mi się to zerwało, gdzie ja to mam przywiązać?
Jest drążek?
No wy to wiecie, no w sobotę mogłem zadzwonić.
Nie.
On jest idealny, nie.
Nie ma.
Solary na przykład?
No właśnie chyba mi się ta ciemna tapicerka nie podoba.
Nie podoba się?
Chyba nie. No właśnie tak
A mi się najbardziej podoba.
Ja mam inną niż ta.
weszłam.
Jasną pewnie.
Coś
Czy tą brązową?
Ja mam,
Właśnie
niedokręcone jest.
nie mam
weszłam i ona chyba...
To jasną.
brązowej, ja mam
Jasna szara.
Darek.
jasna szara bardziej. I mam podłogę z tyłu, mam
Okej.
Coś takiego.
jasną. Tu mam szarą, tam mam jasną.
Znaczy dla mnie do wypożyczalni no ciemna
Tak, tak,
Tak, jest
jest lepsza, nie?
Lepsza,
lepsze, nie?
No.
lepsza.
To nie dokręcone to, czy to tak?
Może tak być, może być.
A, to tak.
Ale to tak, to u mnie też tak już jest.
To trzeba tak.
To już jest, to jest taki...
Ale, bo już wiem, bo mi Justa za bardzo przypomina, bo w Justach są te
One jeszcze są tak naprawdę nie do końca przygotowane.
Tak.
tapicerki w większości, nie?
Ale czas?
Tylko że Just jest generalnie biedniejszy.
Jasne, jazz ma jasny, typowo.
Ale jednokolorowe chyba też takie są, nie?
Taką, tak.
Takie
Takie
Ale ma
proste, nie?
właśnie...
też taką szarą jakąś.
Jazz, nie, jazz ma jedną tapicerkę, jazz ma taką szarą, nie wiem, niebieskawą, coś w tym stylu.
Nie? Mhm.
To się podnosi, bo opuściłeś,
Tak,
No wiemy.
to trzeba podnieść, nie?
bo my też jeździliśmy tym Dethleffsem, nie?
A nie, to my ten model akurat doskonale znamy.
Ja wiem, no.
Poczekaj, zobacz.
Dobra. Włożę kluczyki do następnego.
No tu jest na pewno ta... Aha, ale wszystkie te trumy takie będą, okej.
Lodóweczka, no nic, no musimy tu popatrzeć sobie i zobaczyć tak naprawdę.
Zmęczeni, rano wstaliśmy, teraz <laughs> rozłożyliśmy, nie?
Nie, no dobrze. Dlatego chciałem kawę zrobić, no.
To może za chwilę. Na stałe już.
Idziemy zobaczyć następnego. No ten ładny. Z zewnątrz jeszcze trzeba będzie go obejść, jak
Nie jest poobijany, idealnie
Ten jest jasny.
już się zdecydujemy.
wstępnie. Proszę?
Ten jest jasną akurat, no.
Jasne. A to jest jeszcze inna niż ja.
Idziemy do następnego. Taki sam.
O, to mi się podoba, tak.
Tak?
O tak, o taki mi się podoba.
Jeszcze inną macie tapicerkę?
Tamten nie.
O, ten jest jasniutki. Tylko tu jest brudne, to się brudzi wtedy.
Wiem o tym.
Czekaj, daj, no zobaczymy, ile ten ma przejechany.
Jeździ na co dzień Oplem Astrą i tak człowiek
Ten ma ładny stolik. Przesuń się, ja zobaczę tutaj, czy
No nie, no.
wsiądzie do kampera i powie, no to ja
sobie.
A jeszcze to łóżko idę zobaczyć.
też muszę nie, to moje.
Zastanawiam się na jeździłem, bo raz jak
Zobaczymy, ile ten ma przejechane.
fajnie tym kamperem też sobie kupić, to mówię tyle ledwo tą fajną.
38. Tamten miał 36, ten ma 38. No tutaj z przodu ładnie wygląda. Nie ma tu za bardzo jakichś zniszczeń.
Nie, to jest dokładnie.
To co, następny sezon wszystko sprzedane, czy jeszcze?
Stolik cały.
Nie, mamy zamówione dużo.
Bardzo dużo. No
Akumulator padnięty.
Myśmy dużo wcześniej zamawiali, bo teraz to już...
A nie, chociaż nie, coś miga tutaj.
kempingi powstają, wszystko się rozpręża, idzie w bardzo dobrą
A, ten mieszkalny jest rozładowany.
Ale ja byłem ten...
stronę.
Trzeba by było go odpalić. Bo jest chyba przysiad akumulator.
Tak, przesiadł całkowicie.
Tak, to by trzeba było go na chwilę odpalić, albo jak nie, to podłączę prąd.
A to nie, na razie to zobaczymy sobie tak, nie?
To jak nie jest.
Ten jest chyba ten mniej zajechany.
To jest inna... Tutaj coś było, tutaj jedynie tu było coś robione, nie? Bo widzę, że jest załatany cały.
Tak, tak. No to otwieramy dalej.
No i tutaj coś jest, tu jest pęknięty zderzak, nie?
Nie, chyba nie.
Że tyłem parkował.
O, tu była lampka zabijająca akumulator. I to wystarczy do zabicia akumulatora.
No tutaj nic w środku nie widać, nie? Gdzieś tyłem, dołem przyhaczył.
O, nie, niby nie widać nic. Dobra.
Nie, to gdzieś tutaj tyłem, wiesz, był zderzak przyhaczony.
Dobra, już złapał prąd.
A nie, to nic konstrukcji.
Nie, tu na pewno nic nie było uderzone.
Lampka była w bagażniku, ona zabiła akumulator.
Tak? A, możliwe.
Dobra, i trzecia sztuka. Praktycznie z zewnątrz one się niczym nie różnią. Wszystko wygląda tak samo, jak widzicie. Raz, dwa, trzy. Idziemy zobaczyć tego Dethleffsa. A bierzemy stąd. Jak coś. O, ten jest ładny. Ale ten mi się podoba.
Mi się najbardziej podoba.
Ja mi się nie podoba, ale jest praktyczna,
Jest najbardziej praktyczny.
Ale ta jest bardzo ładna tapicerka.
właśnie.
Ta jest inna.
Nie, biała.
To jest to samo, identyczne.
To samo? Ale tak...
To jest identyczne, Darek, to ci powiem, że weszłam tam i...
Tak? Ale tak ładnie wygląda.
No. Jakoś inaczej, no.
Ten też ładnie wygląda. Ten...
Ten będzie miał największy przebieg, 41 chyba, tak?
Aha, 41 ma, no.
No, ten ma największy, bo ten jeszcze był w zeszłym tygodniu na wyjeździe w Chorwacji.
Jeszcze po Chorwacji pojeździł.
Tak, w Chorwacji był, no.
Bardzo dobrze.
A co, bardziej po Polsce jeździli, czy za granicę?
Nie, za granicę. Na Polskę to mało kto.
Za granicę brali.
W tamtym roku dużo na Polskę, w tym roku mało na Polskę.
No, w tamtym roku to się każdy bał jeszcze
O, jest ładna. To
Bał się, no
wyjeżdżać.
jest najładniejsza.
dokładnie, nie? A w tym roku no to kurna, Włochy, Chorwacja.
Powiem wam, że ogólnie chyba ten jest taki jeden z ładniejszych z tych trzech. Jeszcze go z zewnątrz zobaczymy, jak on wygląda.
Jest cała?
Nie, znaczy cała, ale coś jest nie tak. O, tu się trze.
Coś ciężko chodzi.
A to jest poważny temat.
Patrzymy jeszcze z zewnątrz, jak to wygląda. Niezalany kibelek? Patrzyłeś?
Ja nie sprawdzę.
Tu kaseta raczej jest czysta. Wiadomo, że trochę brudna, bo się kasetę brudną wkłada czasem. I mokrą. Jeszcze zobaczymy bagażnik.
Lampka tu jest.
Bagażnik raczej cały.
Tu wszystko okej. Mam bagażnik ma niezniszczony, tamte miały mocno zniszczony.
Tak. I w ogóle jest ten jakiś tworzywy.
On jest w ogóle chyba w najlepszym stanie, nie?
To jest tak, ja mam taką też, no.
On jest w najlepszym stanie.
Test markizy.
Nic jej nie... Nic.
Spoko, poczekaj, jeszcze zobaczę tutaj.
Wszystko jest.
Nie no okej, nie? Tu jest brudno trochę.
Tak, tak. Nie, to są lekkie, lekkie.
To, ale taki sam kolor jak teraz mamy.
Tak, też taką, identyczną.
<laughs> Identyczny. Ten sam materiał.
Tylko że workową.
Jest antena. Nie ma tutaj co prawda solarów, no to w żadnym nie ma solarów, ale to już sobie najwyżej dołożymy. I co, ją tylko tak domykasz?
I już.
A po czym poznajesz, że jest zamknięta?
Po tym, że tu się ładnie obudowa czysta. Jakby się nie
Aha.
Pokażesz mi?
domknęła, to byś to widział.
Dobra.
Pokażesz?
Jeszcze.
Jak jest niedomknięta?
Jak jest niedomknięta, ależ
No,
No
proszę cię bardzo.
bo ostatnio sobie nie widziałam.
troszkę to wystaje, nie?
Jak była niedomknięta, to już było tak, nie?
O, to tak.
Aha, okej, dobra.
Czyli nie ma tutaj żadnego sygnalizacji, że...
Nie słychać nawet, nie, bo były, w starszych modelach były
Tak.
Okej.
takie znaczniki zielone, czerwone, ale one i tak nie działały za dobrze.
No i tutaj też jest ładny.
Tu też to jest, też brud.
Ale mniej. Ale tam wiesz co, tam?
Nie wiem, czy tamten nie.
Tam się jakoś nie podoba.
Nie, tamten nie. I tu też jest ten to czerwone, co było w łazience.
No rzeczywiście nie jest taki styrany ten bagażnik, nie?
Aha. Nie, nie, bagażnik jest w porządku tutaj.
Listwy widzę są do mocowania.
Tak. Aha, i są uchwyty, to jest genialne.
Tak.
Bo tu sobie zapniesz taśmą wszystkie, wiesz, krzesła, koło zapasowe i masz porządek.
Tak, tak, właśnie to jest fajne.
A tu możesz rowery spokojnie przewieźć, nie? Nie musisz na tylnym przecież.
No słuchajcie, to jest jeszcze teoretycznie kamper na gwarancji, jeszcze rok jest gwarancji na niego. I chyba 5 lat na szczelność, więc to jest taki troszkę zakup, wiecie. Jakby się coś działo, to zawsze jeszcze mamy gwarancję.
Elektryczne i grzane lusterka.
Tak, ciężko tu coś stwierdzić, bo to jest w rocznym samochodzie.
Tu nic nie zobaczysz. Tak.
Jeszcze w miarę wszystko nowe.
No nie, tu wszystko okej, co tu zobaczyć, nie?
Citroen.
Że olej ma, o.
Bardzo, bardzo fajny kamperek. A jeszcze przy okazji pokażę wam Centuriona. Caravan. Ło, jakie tu stopnie są w ogóle.
Aha, tu jest łóżko opuszczane, okej.
O, o, tutaj to są salony, panie.
No dobrze, no właśnie to mnie zastanawiało, nie?
Europa.
Ale tu nie ma rozjeżdżanych ścian, nie?
Nie.
Nie, nie, no to nie jest Amerykaniec.
Podkowa, dobra, tu jest podkowa, sobie siedzimy fajnie.
Tak?
Kuchnia duża. Nie no, jest przestrzeń, nie?
No i tu jest łóżko. Nie no, tutaj to jest, wiesz.
Toaletę, tylko przechodzi się przez toaletę, żeby dojść do szoferki.
Następnego takiego kupię.
No prysznic po prostu pierwsza klasa.
Gdzie jest prysznic?
No za tobą.
A, tutaj, no duży.
Kibelek, taki profeska już, nie?
Super. Pokaż mi jeszcze kabinę. Patrzcie, bo te grzejniki są normalnie.
No, czyli z Aldi
No Alde, nie?
Alde. Zobaczcie, jaka fajna ta szoferka.
Zanim wy opublikujecie, to już
W skórce wszystko, fajnie. Ło.
nie, nie macie tego. Jesteście szybcy.
Bierzemy tego, ej, nie, to rezygnujemy z tamtego. Bierzemy tego.
Ale on jest sprzedany.
Idziemy do drugiego zobaczyć, jak wygląda.
Jeszcze wykorzystamy.
Ta sama firma, też Centurion, ale w innym układzie.
No i to mi się bardziej podoba.
O, patrzcie, tutaj jest podkowa, jak wchodzicie. O, jaka tu fajna szoferka jest. Ta mi się bardziej podoba.
Tu jest pięknie.
Zobaczcie. I szafeczki.
Nie, bo to musi być.
A, nawet głębokie.
Nie
Ło, jaka tu jest kuchnia fajna.
A gdzie jest szafa? Tu jest szafa.
tam jakoś przeżyjecie, a
Cena katalogowa, proszę bardzo, jakby ktoś był chętny.
no, nawet tu rozglądając się do... No. A ja wiem, bo miałem
Lodóweczka, jakie marmurki. Nie, no to już jak w domu prawie.
Piękne, nie? No.
Duży prysznic.
A mi się ten bardziej podoba. Zdecydowanie bardziej.
A tu co jest? Szafa?
Szafa.
Zobaczcie, jaka wielka szafa.
I to tak inaczej, że były do odratowania, że to tylko były gnioty.
Bardziej mi się ten podoba. Bardziej. Chociaż tutaj nie ma grzejnicy.
Tu jakie wyro duże.
Tam jest fajne na imprezkę.
Tu jest fajniejszy kokpit.
No, ten jest ogólnie fajniejszy.
No, mi się też bardziej podoba.
Bardzo, bardzo ładny układ. Cena też jest fajniejsza. Jak widzieliście, kampery obejrzane. Zaraz zobaczymy, ile się tutaj da stargować z kasy i może weźmiemy, ale jak będziemy brać, to pewnie tamtego ostatniego, bo najbardziej nam się podoba. Jest taki najmniej zniszczony, wam powiem. Idziemy teraz pogadać.
Tak?
Jest nasz.
Kaucja.
Kaucja dla mnie jest najważniejsza.
No kaucja to święta, tak?
Wpłacamy zaliczkę i za jakiś tydzień, dwa będziemy go odbierać.
Bo to, że...
Więc pewnie jeszcze będzie filmik z odbioru. Parę zdjęć zrobimy, cykniemy. Nie jest bardzo ładny, wam powiem. Nie jest poniszczony, zaraz pocykamy, zdjątka porobimy. Jesteśmy już w Krakowie, jak widzieliście, zdecydowaliśmy się na zakup tego kampera.
Wróciliśmy.
Jest już dosyć późno, dosyć długa droga.
Ale jesteśmy dalej strasznie podekscytowani.
Tak. <laughs>
Pokażemy wam oczywiście, jak będziemy go odbierać. Teraz trochę formalności musimy dopełnić, natomiast no kamper jest jakby dla nas zarezerwowany, zaliczki, wszystko jest porobione, także
Tak. Nie mogliśmy też jakby wziąć, znaczy mogliśmy go wziąć, ale nie braliśmy kampera, bo kamper jest w leasingu, więc trzeba załatwić najpierw sprawy leasingowe, trzeba załatwić te wszystkie formalności związane z nim. My gdzieś za jakiś tydzień, może półtorej pojedziemy go odebrać i wtedy tak.
odebrać, tak. I wtedy wam pokażemy właśnie, jak odbieramy, jak tam wygląda to wszystko.
Tak jeszcze tak z tego, co tak przychodzi mi do głowy, to tak, kamper jest Roczny, półtora roczny, rejestracja była jego pierwsza w czerwcu. Jest w dosyć dobrym stanie, przynajmniej tak nam się wydaje. Nie widzieliśmy tam jakichś większych uszkodzeń, nic, dlatego się właśnie zdecydowaliśmy na to.
Nie. Natomiast
Łukasz nam tam jeszcze wymieni ten blat, który tam był, bo była dziurka zrobiona w nim, więc to wszystko będziemy mieli wymienione. Łukasz jest dealerem w ogóle Dethleffsa, więc bierzemy jakby tego kampera od dealera. I co jeszcze na tą chwilę?
myślę, że wszystkie szczegóły będą w momencie odbioru, tak?
Tak, i wszystko wam pokażemy jeszcze, jak przyjedziemy z nim tutaj, bo i tak musimy, że...
Natomiast już mamy, prawie mamy. <laughs>
Mamy, tak. My swoje marzenie, które od parunastu lat mieliśmy na kampera, spełniliśmy właśnie dzisiaj.
Tak. To już jest koniec naszych poszukiwań. Nasz kamper czeka. Zapraszamy Was do dalszego oglądania, subskrybowania, bo pamiętajcie, my dalej jesteśmy tacy sami. Nieważne, czym jeździmy.
Dokładnie.